Cześć, chciałbym Wam przedstawić niesamowitą kannę czerwoną, krwisty kolor, ogromny kwiat. Tu mamy tradycyjną kannę, już Wam pokażę. Kwiatuszek poświęciłem i zerwałem go. Tak wygląda. A zobaczcie ten. On będzie miał z 20 cm. Nie wiem, czy moja dłoń. O, zobaczcie, to jest taki wielki baldachim gigantyczny. To jest kanna, która <laughs> nazywa się dziwnie trochę Lucyfer. Dorasta do 80 cm, nawet do 100. No ta jest wyjątkowo niska, bo ma może z 60 cm, ale prezentacja fenomenalna, gigantyczna. Jest najfajniejsza w tym ogrodzie. Jest jeszcze jedna, która się dzisiaj pojawiła. Inny kolor, za chwilę o niej będzie mowa. Nie wiem, czy ta kanna zawiązuje owoce. Znaczy nasiona chciałem powiedzieć, bo można by pobrać z niej, bo jest fantastyczna. Już trochę przekwita, ale robi wrażenie. Nie widzieliście na początku, jak wyglądała. W tej chwili, tak jak mówię, około 20 cm na długość. Taka w ogóle kopuła. Gigant w porównaniu do tych zwykłych zielonych, które wam przed chwilą pokazałem, taki mały kwiatuszek, to robi wrażenie. Canna Lucyfer. Jeśli będę miał taką okazję, to jeszcze dokupię z dwie sztuki tej właśnie kanny Lucyfer. Jest fenomenalna.